Nasze życie ma tendencję rozpoczynać się z głęboko niereprezentatywnego doświadczenia, w którym otaczają nas ludzie, którzy się troskliwie nami opiekują. Wyrywając ze snów i splątanych myśli widzimy jedną albo dwie uśmiechnięte twarze, które wpatrują się w nas z maksymalną czułością i troską. Oni patrzą na nas tym wzrokiem, gdy z kącika ust powoli wypływa strumień ślinki i śpieszą się ją wytrzeć, jakby przed nimi było bezcenne płótno. A następnie powoli głaszczą miękką, niemalże łysą główkę. Gdy wreszcie się uśmiechamy, oni mianują nas niemalże nadprzyrodzonymi istotami. My robimy pierwsze kroki, chwiejemy się, upadamy i odważnie pragniemy stać się lepsi. A oklaski za to słyszymy na okrągło. To dzieje się nie tylko w domu. W szkole, gdy mierzymy się z czymś trudnym, nas wspierają najlepsi nauczyciele. Oni rozumieją, że możemy się zniechęcić i nagradzają nas za każdy przejaw inicjatywy, nawet tej dosyć mało znaczącej. Później oczywiście dorastamy i trafiamy w straszną rzeczywistość. Teraz istniejemy w świecie, w którym wszyscy są dosyć obojętni na to, co mówimy, myślimy albo robimy. Gdy robi się coraz to boleśniej, możemy przebywać w końcówce wieku dojrzewania, my możemy znajdować się w akademiku albo samotnie kroczyć po ulicach wieczornego miasta. I nagle do nas dociera, na ile jesteśmy nieważni w skali tego ogromu zdarzeń, które się dzieje wokół nas. Gubimy się w tłumie ludzi, wśród których nikt nic o nas nie wie i ich nie obchodzi nasze szczęście. Oni przepychają się obok nas, widząc w nas tylko przeszkodę w ich własnym rozwoju. Obok również przyjeżdżają pełne autobusy ludzi, którzy nie mają zamiaru klaskać ani wycierać nam ślinki. Jesteśmy znikomi w porównaniu z ogromnymi wieżowcami i świecącymi billboardami. Możemy umrzeć i tego nikt nie zauważy. Rzeczywistość może okazać się brutalna, ale mamy ją za takową, bo skupiamy się na jej najciemniejszych aspektach. Jesteśmy smutni przez to, że jesteśmy niewidzialni, nie rozważamy nad prawdziwą istotnością naszego celu życia, jednak to ratuje nas od innego niepokojącego problemu, a mianowicie niekończącego się i pochłaniającego uczucia niepewności siebie. Z drugiej strony nawet nie zdawaliśmy zgody na cudzą obojętność i tak naprawdę tak cierpimy przez to, że inni ludzie, jak się o tym domyślamy, myślą o nas. Jesteśmy zmartwieni tym, jak bardzo dziwnie brzmi nasz głos, gdy chcemy zapytać kelnera o odrobinę mleka, albo jesteśmy pewni tego, jak bardzo jesteśmy nieatrakcyjni, gdy chcemy do kogoś zagadać. Ludzie w restauracji na pewno zastanawiają się, dlaczego nie mamy przyjaciół.
Ludzie z pracy na pewno nie zapomnieli, jaką głupotę powiedziałeś miesiąc temu o handlowej polityce państwa. Osoba, z którą spaliśmy cztery lata temu w łóżku, przez jakąś niejasną, ale poważną przyczynę myśli o nas źle. Dowodów tak naprawdę nie mamy, póki co mamy tylko emocjonalną pewność i instynktowne zrozumienie tego, że postąpiliśmy dosyć głupio. A nasze dobre strony najprawdopodobniej nigdy nie zaimponują wszystkim. Wszystkie nasze sposoby zapobiegać temu, co świat uważa za normalne i uczciwe, zauważa prawie całe miasto. Oni mogą obgadywać to, jak zahaczyliśmy o drzwi, coś na siebie wylaliśmy, opowiedzieliśmy żart nie tak jak trzeba, czy jak bardzo pozerską i odrażającą fryzurę dzisiaj mamy. Żeby pozbyć się od tego krytycznego wewnętrznego głosu, musimy z pełną świadomością wykonać pewne ćwiczenie. Będzie nam potrzeba postawić przed sobą cel. Wyliczyć, ile czasu tracimy na głupie zachowania albo po prostu egzystencję kogokolwiek. Możliwe, że to, co myślimy o ludziach, których nie za bardzo znamy, jest najlepszym przykładem tego, jak działa wyobraźnia średniostatystycznego człowieka. W większości dla reszty świata jesteśmy takimi samymi nieznajomymi albo przypadkowymi znajomymi, których znamy my i z którymi spotykamy się na co dzień. I wyniki mogą okazać się zdumiewające. Wyobraź sobie, że jedziesz windą na dwudzieste piętro z kimkolwiek. Ten ktoś myśli, że nie uważasz jego garnitur za odpowiedni w tym miejscu. Ten ktoś uważa, że należało wybrać inny garnitur, bo w tym wygląda głupio i skrępowanie. Jednak ty nawet nie zwróciłeś uwagi na jego garnitur. Tak naprawdę nawet nie zauważyliśmy fakt narodzin tego człowieka i nie zauważymy pewnego dnia, jak umrze. Martwi nas to, jak zareaguje nasz partner, zauważywszy, że nasza matka była zimna w stosunku do niego. Albo weźmy ostatnie momenty dwugodzinnej narady, kiedy wydaje nam się, że fryzura współpracownika jest trochę inna. Chociaż nie możemy z pewnością powiedzieć, co w niej dokładnie się zmieniło. Współpracownik myśli, że fryzjer zrobił fatalny błąd i uporczywie myśli o tym, jak nigdy go nie odwiedzi ponownie. Innymi słowy, odbierając nasze myśli jako drogowskaz, otrzymujesz wiele precyzyjniejsze i wiele mniej krępujące wyobrażenie o tym, co najprawdopodobniej dzieje się w głowach innych ludzi, kiedy się z nimi widzisz. W sposób przyjemny albo nie za bardzo. Nowiny są jednocześnie dosyć złe, jak i dobre. Z jednej strony ktoś może nie zwrócić uwagi na naszą śmierć i na pewno nie zauważą, że wylaliśmy na siebie sok pomarańczowy albo zmieniliśmy fryzurę.
Nie chodzi o to, że my albo oni są okropni. Nasza obojętność nie jest nieskończona. Gdy widzimy, że nieznajomy tonie, to na pewno spróbujemy go jakoś uratować. Kiedy płacze znajomy, współczujemy mu. Najczęściej musimy robić wybór. Nasz brak troski o innych w codzienności wynika z dosyć normalnej biologicznej przyczyny. Musimy wydawać większość uwagi i sił na nasze własne życie, formułując wnioski o swoich własnych problemach. Jak tylko jesteśmy zmuszeni myśleć o naszych relacjach, karierze, finansach, bliskiej rodzinie, potomkach, nadchodzących wakacjach, znajomych i egzystencji w sumie, nieoczekiwanie pozostaje bardzo mało czasu, żeby rozmyślać o bardzo piskliwym głosie klienta albo sposobu ubierania się kolegi. A teraz powinniście się przybliżyć do innego, dosyć tragicznego wniosku. Nie należy cierpieć przez obojętność ludzi wokół. Należy, jeśli to konieczne, w odpowiedni sposób na niego zareagować. Nam nie należy martwić się tym, że jesteśmy ignorowani. Powinniśmy przyjąć wolność stojącą za faktem tego, że nas ignorują, a zatem z kolei z wielką odwagą wziąć się za sytuacje i przygody, w których możliwe jest dotknięcie głupoty. Początek nowego biznesu, zaproszenie na romantyczną randkę, pytanie na wielkiej konferencji. Możemy zasmakować porażki, ale przy tym trzeba pamiętać, że większość ludzi nie obchodzi twoje życie. Wierzyć w ideę, która może przyczynić się do naszego sukcesu, którego, jak teraz wiemy, nie będzie nikogo obchodził. Dzięki za dotarcie do końca, jeżeli się podobało, zostaw suba i łapkę w górę i pisz, co sądzisz na ten temat.